Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku chciałbym zająć się zbiorem bawełny, bo tak jak mówiłem, posiałem ją sobie poza odcinkiem. No i przejdę już właśnie dzisiaj do zbioru tej bawełny. Wypożyczyłem sobie ten tutaj specjalny kombajn do właśnie zbioru bawełny marki Case oraz wypożyczyłem też sobie taką specjalną przyczepkę do przewozu kostek, właśnie, bo ten kombajn robi takie duże sprasowane kostki. No i ta tutaj laweta na te kostki, to ona mieści jedną taką dużą kostkę, ale też są, są też takie, kurczę, gdzie jest kategoria? O, tutaj. To jest właśnie ta. Ona mieści jedną tą belę, ale też jest taka, która mieści dwie. Ta druga to jest taka naczepa, która mieści dwie właśnie te kostki, no ale to jest taka ta najmniejsza, która mieści tylko i wyłącznie jedną. No, a co do, komba-, do kombajnu to jest właśnie Case, lecz jest, je-, jest też taki kombajn marki John Deere, też właśnie do zbioru bawełny. Lecz on się różni tym, że chociaż szerokość sześć metrów, a nie, ten też sześć metrów, no to szerokością się nie różnią, ale różni, różnią się tym, że ten kombajn marki John Deere robi bele bawełny, a ten marki Case robi kostki bawełny. Odpalamy go i będę dzisiaj pracować na tym tutaj polu, lecz posiałem sobie je na wszystkich moich polach i też już zebrałem na tym moim najmniejszym numer czterdzieści, ale też mam posiane na trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć. Ale na polu numer czterdzieści już sobie zebrałem, żeby, <clears throat> żeby mieć już trochę właśnie tej bawełny w zbiorniku, ponieważ on się powoli napełnia, więc już chciałem mieć trochę tej bawełny w zbiorniku, żeby mi się szybciej zbiornik napełnił i wtedy sobie pojedziemy sprzedać właśnie tą pierwszą kostkę tej bawełny, bo też poczekałem sobie, aż będzie najwyższa cena za bawełnę, czyli w lutym. No i śmigniemy sobie do przędzalni Fendtem. Więc dobra, możemy uruchamiać kombajn.
No i zbieramy. Mi się wydaje, że z tego pola to <clears throat> będzie yy, właśnie pół zbiornika i jeszcze trochę. Z tego dużego może będzie, też będzie chyba, będą gdzieś ze, będzie ze zbiornik i może z połowa. Tak, tak strzelam. Ale to się okaże. Też yy, muszę zrobić jakieś yy, jedzenie, muszę ogarnąć dla owiec, bo już wszystko mi yy, skubane wyżarły i nie mam czym ich karmić. Puste koryta mają, ale ile mi też wełny już naprodukowały, więc muszę zrobić akcję ze sprzedażą wełny, bo już serio mam jej dużo. No i muszę, nie wiem, czy nie zrobię czegoś takiego, że, bo tam mam taki budynek, yy, który jest postawiony yy, od razu, bo ja tutaj yy, zaczynałem w trybie Nowy Rolnik, no i od razu był postawiony tam taki budynek, który nazywa się strych. I nie wiem, czy nie zrobię czegoś takiego, że y, zrobię sobie i w nim można magazynować siano oraz słomę. I nie wiem, czy nie zrobię czegoś takiego, że zmagazynuję tam sobie siano, y, właśnie po prostu przyczepą samozbierającą. Wtedy sobie pod, podjadę przyczepą, z przyczepą sobie śmignę, podjadę tam, załaduję siano i, i dla, dla owiec, bo do tej pory karmiłem je kostkami y, trawy. Mógłbym też kostkami siana, bo mam, ale nie, w sumie ja tam te kostki to wolę sobie zostawić dla krów, więc nie, nie. Może y, zrobię sobie specjalne jedzenie dla, dla owiec, po prostu tam zmagazynuję sobie w tym strychu. Wypożyczę sobie przyczepę samozbierającą i się zrobi akcję ze zbieraniem przyczepą samozbierającą, bo jeszcze takiej akcji nie robiłem, więc w końcu bym mógł coś takiego zrobić. No i kurczę, może coś takiego zrobię. Też mi chodzi o akcję mm, z sadzeniem topoli energetycznej. Na tym raczej na mniejszym polu i prasowaniem później tej topoli. Później bym sobie zrobił prasowanie tej topoli, bo topolę energetyczną można zbierać na dwa sposoby, czyli można prasować prasą marki Anderson oraz można też yy, kosić ją sieczkarnią. No ale ja chyba mam chęć na Bela, na po prostu sprasowanie tej topoli w Bela. Mam taką chęć i chyba tak zrobię.
O, no i patrzcie, ten powoli się dosyć ten zbiornik napełnia, bo już tyle zebrałem, a napełnił się dopiero w dwunastu procentach, więc powoli się tutaj zbiera. Też tutaj fajnie tak widać, jak ta bawełna tam ląduje w tym zbiorniku. Bo jest taki, no przez taką siatkę jakby. Więc to fajnie wygląda. Poza odcinkiem dokończyłem żniwa słonecznika, sprzedałem ten słonecznik, no i całkiem sporo zarobiłem, więc było mnie stać na wypożyczenie właśnie tego kombajnu do zbioru bawełny, bo on, wypożyczenie do mnie kosztowało dwadzieścia cztery tysiące, no więc całkiem sporo. Ale podejrzewam, że powinno mi się to zwrócić, bo ta bawełna to w sumie no całkiem sporo się za nią dostaje. Bo na przykład ta wypożyczenie przyczepki to, to nie było jakieś kosztowne, chyba ponad tysiąc euro tylko na to wydałem, więc to, to, to mało. To, to mało. Strasznie mało. No, ale w przyszłości na pewno, jakbym miał robić akcję jeszcze w przyszłości z bawełną, no to bym robił zbieranie tej bawełny raczej tym kombajnem marki John Deere. Bym go sobie przetestował. No ale to, to na razie nie, bo teraz, no teraz testuję ten kombajn, więc to w przyszłości. Ewentualnie. Tylko nie wiem, czy nie zrobię tej akcji z tą trawą już w następnym odcinku, bo z tym zbieraniem tego siana, bo kurczę, ja chciałbym czymś karmić jednak moje owce, bo yy, skurczybyki produkują mi sporo wełny. Patrzcie, ile już mi naprodukowały owieczki moje wełny.
Sporo mi jej naprodukowały. Można już jak dla mnie robić akcję ze sprzedawania wełny. No to może w następnej kolejności bym zrobił akcję ze sprzedawania wełny. Albo w sumie... Albo nie wiem, zobaczę. Nie jestem jeszcze pewien, bo też ta akcja z Topolą. No zobaczę, zobaczę. Ale nie, chyba kurczę w następnym odcinku to ja jednak zrobię to zbieranie trawy przyczepą samozbierającą. Bo, no serio, chciałbym czymś się karmić. A na razie mają puste koryta. Więc nie no, zrobi się... Tak, dobra, to już jest pewniak. Yy, w następnym odcinku możecie się spodziewać, że zrobię sobie akcję z zbieraniem trawy. Yy, nie trawy, tylko siana przyczepą samozbierającą. I będę wysypywał do tego, do tego budynku, który nazywa się strych. Skorzystam w końcu po raz pierwszy z niego. To w sumie może posieję sobie tutaj trawę na tym polu. Yy, tylko na tym, plus jeszcze skoszę na tamtym, no tam gdzie mam ten wolny placyk, bo tam kiedyś było pole, ale... Yy, no ale teraz nie ma, bo tam będą zagrody dla zwierząt. Więc może tam po prostu sobie yy, skoszę, no bo jest tam trawa, więc można ją kosić, więc czemu nie? Plus, plus jeszcze sobie tutaj sieję trawę, więc powinno mi całkiem, powinno mi jej starczyć. Znaczy, powinno starczyć tym owcom, nie mi, yy, na całkiem długo. Dobra, jeszcze. No chwileczkę. O, jeszcze dwadzieścia procent i pojedziemy sobie do przędzalni. Tylko... A nie, dobra, już wiem, gdzie jest przędzalnia. Jezus, zapomniałem, gdzie przędzalnia jest. Już, już wiem, gdzie jest przędzalnia. Chyba wiem. Tutaj jest przędzalnia? Tak, dobra. Jezus, się wystraszyłem, że nie wiem, gdzie jest przędzalnia. Nie, już, już mi się przypomniało.
Kurczę, ale jakby kupywać ten kombajn, a nie go wypożyczać, to ja pierdzielę. Pół miliona prawie. <laughs> A ten John Deere to w ogóle chyba prawie... Nie, ten John Deere to... Oho! Jeszcze lepiej. Ja cię kręcę, jak to kupywać, to... <laughs> To normalnie. No to... Jakiś, bo, jacyś, bo, jakieś bogate gospodarstwa by tylko to kupowały. Bo... No... Drog, drogie jednak to jest. Cholerstwo. Ale ja na, na przykład ja to <laughs> nie będę kupować tego kombajnu, tego czy tamtego John Deere'a, bo no nie no, ja to tylko, wiecie, raz skorzystam z tego i później przez długi czas nie będę korzystać. Znaczy nie będę korzystać, bo nie będę siał bawełny przez jakiś tam długi czas teraz, więc... No więc mi się to po prostu nie opłaca. Lepiej po prostu wypożyczyć. No i następnym razem, a zwłaszcza, że następnym razem będę chciał skorzystać z innego kombajnu, więc... No... To tylko dla osób kupow-, kupowanie tych kombajnów to jest tylko raczej dla osób, które y, cały czas by się chciało bawełnę uprawiać, chcia-, cały czas chciałoby bawełnę uprawiać. A ja to tylko tak, wiecie, raz na jakiś czas. Dla odskoczni. Dobra. Jeszcze trochę i już się tutaj będzie pełny zbiornik.
I uwaga, uwaga. Elegancko. Pełny zbiornik. Można. Którym to klawiszem? A. Dobra. Rozładujemy. Rozładowujemy. O, i właśnie wyłazi ta wielgachna kostka. Jest to właśnie taka wielgachna, mega duża kostka bawełny. O. I to o cztery tony to waży. Kurczę. Całkiem sporo. Dobra, to może... Yy... Dobra, wiem jak zrobię. Jeszcze tutaj dokończę zbieranie tej bawełny na tym polu i y, później pojadę zatrudnić pracownika na to, y, na to duże, na to moje największe pole. Y, no i ostatnie, na którym mam posianą bawełnę. I się pojedzie, i później wsiądę do Fendta i się pojedzie sprzedać tą jedną kostkę. No i zobaczymy, ile na tym zarobię. Ale najpierw jeszcze dokończę tutaj zbiory na tej, na tym tutaj polu.
Też chyba jak się roz-, y, napełni ten kombajn y, w połowie, to chyba wtedy można też y, rozładować niepełną kostkę. Ale to dopiero jak się ma w połowie, a teraz na razie jeszcze nie mogę. O, też tutaj y, widzę, że działa ten licznik bel. Się zalicza też co. Ten kostka, ten kombajn się zalicza do licznika. Się liczy też jaka taka prasa trochę. A, jeszcze jakby ktoś nie wiedział, to licznik mamy z dodatku Vermeer. Bo właśnie w dodatku Vermeer dodali licznik bel. Tak jakby ktoś się zastanawiał, skąd mamy licznik bel. No dobra, zostawię jakieś małe mijaczki, ale to już pal to licho. Zostawię te mijaczki. Wiecie, jest tyle, że to, to. Nawet dwóch procent pewnie bez tego nie było. Dobra. Skończone. Jedziemy na, na to, na to ostatnie pole. No właśnie tutaj bawełnę zebrałem. Znaczy w sumie z tego pola to nie było y, połowy zbiornika, tylko y, jeszcze tutaj kawalunie, kawalunio zebrałem nad, z tego pola, żeby, był, żeby była połowa zbiornika. I tak po prostu zebrałem, bo żeby była połowa zbiornika i tyle. Ale po prostu chciałem na tamtym polu trochę popracować, bo jakoś tak czułem, że jakoś tam mało na nim pracowałem, więc chciałem pracować. Chciałem trochę po, na, na nim popracować, a nie na tym na przykład. Bo i tak pewnie dużo jeszcze się na nim napracuje. Dobra. Jedziemy do Fendta. Favorita. Znaczy, jakiego favorita, kurna, co ja mówię? Fendta mm, siedemset dwadzieścia cztery Vario.
Aha, i chwila, jak to się... Aha, dobra. Już, już, już nie było tematu, już. O, w ten sposób się to ładuje. Dobra, po prostu nie wiedziałem, jakim klawiszem się to bierze. Yy, no i dobra. Możemy chyba to opuścić. No i ładnie, automatycznie się załadowała. Ta tutaj bela. Właściwie kostka, bo do bel to jest ten yy, kombajn John Deere'a. No to jedziemy do przędzalni i zobaczymy, ile ja za to, za tą kostkę czterotonową dostanę. Też można ją na przykład zawieźć do przędzalni i zrobić z niej tkaninę, a później jeszcze ubrania. No ale ja niestety, yy, no niestety nie, nie posiadam przędzalni. Jedynie mogę właśnie ją zawieźć do przędzalni, ale to po prostu mogę sprzedać jej, bo ta przędzalnia należy, no nie do mnie. Bo mogę ją kupić i wtedy tam przerabiać, ale, yy, ale póki się nie kupi, no to to jest po prostu skup. Ale też mogę sobie postawić na gospodarce przędzalnię, jakbym chciał. I tam na przykład dostarczyć tą i tu kostkę bawełny i zrobić z niej tkaninę. A później jeszcze chyba yy, to się nazywa krawiec? Chyba krawiec się nazywa. Yy, I tam można po prostu, ten budynek się nazywa chyba budynek krawca czy coś takiego. Yy, I tam można zmienić tkaninę na ubrania. I na tym tu się dopiero zarabia, ale no ja tego nie mam. Kurczę, ja się zagapiłem tam na tym trochę i, i wjechałem w jakieś krzaki. On jest pod górkę, ale na spokojnie tutaj. John Deere. Nie, Fendt, nie John Deere. Kurczę, mam już ten tego John Deere'a, Fendta, klasa mi się już to wali. Wcześniej miałem jeszcze... Co ja wcześniej miałem? Yy, Maseja, Valtrę, Landiniego miałem. Kurczę, miałem już tyle tych ciągników. Mylą mi się ich nazwy powoli. Gdzie gościu mi tu, gdzie, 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 gdzie? Dobra, tutaj się skręca. I się... I tutaj już jest, tutaj już jest bliziutko przędzalnia. Gdzie? Dobra. Na szczęście mam tutaj będzie dodatkowe zabezpieczenie. Na przykład właśnie takimi y, kraksami, czyli obciążnik, który, z którego farba zeszła, no ale to już tam <laughs> trudno.
O, w ogóle stąd widać, widać moją gospodarkę. Ale budynków nie widać. Tylko widać moją chałupę. A nie widać... No i widać tam pole, pole bawełny. O, widać to duże pole mojej bawełny, mojej bawełny, ale <laughs> pracownika nie widać. Tylko widać jak, patrzcie, widać jak znika ta bawełna, ale kombajnu nie widać. Nie renderuje się, ale widać po prostu jak tam bawełna znika. Zwróćcie uwagę na... Tutaj zwróćcie uwagę. Tutaj gdzie mam teraz myszkę, to zwróćcie uwagę. O, dobra. No kurczę, nie wiem jak to pokazać. Tutaj gdzie mam teraz myszkę, to o. Patrzcie tutaj. No tam... O, nad, nad kogutami. Widać jak tam znika bawełna powoli. Chyba. Gdzie jest ten pracownik? O, widać. Widać nad kogutami. Jak bawełna tam znika. Tak powoli. No i trochę śmiesznie to wygląda, bo nie widać kombajnu. Dobra, tutaj jest sprzęcenie, idzie, mogę tu ładować. Tutaj mogę tu ładować. Dobra. Chwila, bo to się rozładowuje. A nie, to się tym samym rozładowuje. Dobra. Ile na to dostanę? A nie, jednak się nie tym samym rozładowuje. Y się to rozładowuje, dobra. I wiecie, tak rzadko to robię, że już nie pamiętam tych klawiszy. Uhuhu, ho, ho, kurde, panie. Ja pierniczę, ale ja na tym zarobiłem. Jo. No, co jest? Muszę tutaj jeszcze utknąć. Tego mi tylko kurna tu brakowało. No. Wózek. Nie denerwuj mnie tu. No nie. Wózek. Dobra, jest. No nie, teraz jeszcze tu w latarnię przyfasoliłem. No. Nie, no spoko na tym zrobiłem. Spoko, spoko, podoba mi się. A chyba jeszcze jedna kostkarka będzie, więc ho, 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 ho. Zarobię sobie. O, to mi się podoba, bo na razie to, to... No znowu latarnię zahaczyłem. Na razie to trochę krucho z kasą jednak było, ale teraz to porządnie.
Jak sprzedam jeszcze jedną kostkę, to będę miał ponad dwieście tysięcy. O, ho, ho. I jeszcze będzie chyba jedna niepełna. No. To nie, to jeszcze jak sprzedam może wełnę. Kurczę. Sporo na tym zarobię. Fajnie. Ale zobaczycie, ile będę miał na koncie, jak sprzedam tą całą bawełnę i z tych moich pól. Dopiero w następnym odcinku, bo w tym odcinku to już będzie tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Z mojej strony to tyle. Na razie.